Cześć, mam na imię Agata i jestem fizjoterapeutą. Jeżeli masz problem z utrzymaniem prawidłowej postawy ciała, koniecznie zostań ze mną. Problemy z prawidłową postawą ciała to nie tylko i wyłącznie wady kręgosłupa. To również osłabione napięcie mięśniowe, wady stóp, nieprawidłowa ergonomia pracy, problemy na tle psychosomatyki i wiele innych. Jeżeli nie znasz źródła swojego problemu bądź zmagasz się z bólem, koniecznie skonsultuj się ze swoim fizjoterapeutą. Zaraz pokażę Ci krótki zestaw ćwiczeń, który uelastyczni Twoje tkanki i pomoże Ci z nadmiernym napięciem mięśniowym.
Wykonaj pozycję klęku podpartego, unieś rękę do góry, po czym wykonaj skłon z rotacją. Pozycję utrzymuj około 30 sekund. Wykonaj przeprost w odcinku lędźwiowym. Pamiętaj, aby biodra kierować w kierunku podłogi, natomiast głowę w kierunku sufitu. Oddech jest tutaj kluczowy, dlatego skup się na długiej fazie wydechu. W leżeniu na brzuchu złącz swoje ręce na wysokości bioder, następnie unieś je do góry. Jeżeli chcesz wzmocnić swój efekt, podnieś delikatnie głowę i cały tułów do góry. Pozycję utrzymuj około 30 sekund. W pozycji siedzącej wykonaj rotację tułowia. Pamiętaj, aby na wydechu wykonywać delikatnie pogłębienie swojego zakresu ruchu. Twoje plecy powinny być proste, a biodra nie powinny odrywać się od podłogi. Ćwiczenie powtórz na drugą stronę. Wykonuj je około 30 sekund na każdą z nich. Wykonaj ćwiczenie tak zwany koci grzbiet. Pamiętaj o spokojnym oddechu. W fazie, kiedy Twój kręgosłup jest mocno wygięty do góry, wykonaj wydech. W momencie, kiedy schodzimy w dół, złap spokojny oddech.
Pamiętaj, że ten zestaw to tylko część tego, co możesz zrobić, aby poprawić swoją jakość życia.